Od dzisiaj będę sukcesywnie zamieszczał materiały związane z katastrofą budowy szkoły w Kazimierzu Dolnym. Materiału jest bardzo dużo. Dzisiaj zaczynam od notatki, jaką Wydział do Walki Przestępczości Gospodarczej Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie wysłał do prokuratury w siedemnastym roku. Wbrew powszechnym opiniom rozpowiadanym przez środowiska związane z byłym burmistrzem, nie mam tu na myśli Pisuli, tylko takie informacje rozpowiadało środowisko związane z Grzegorzem Dunio, że prokuratura zajmowała się tym z uwagi na to, że Janusz Kowalski albo jego ludzie donieśli do prokuratury. Tutaj w tym momencie chcę Państwa zapewnić, że P G zaczęła się interesować sprawą po wywiadzie, jakie udzielił burmistrz Andrzej Pisula Kazimierskiemu portalowi internetowemu. To było prawdopodobnie w szesnastym albo w siedemnastym, w szesnastym roku. Co takiego się wydarzyło? Dzisiaj jest notatka obszerna, jest to zawiadomienie o, o przestępstwie. W następnych odcinkach, które będą się mieszały z, ze sprawami związanymi z planem przestrzennym, będę zamieszkał, zamieszczał przesłuchania świadków, postęp, postanowienia o umorzeniu, bo te dochodzenia zostały umorzone, również te, co zawiadamiał Najwyższa Izba Kontroli. Oczywiście yy, skomentuję to i według mojej opinii odpowiedzialne za to nieszczęście jest prokuratura, która tuszowała sprawy albo co najmniej lekceważąco podeszła do sprawy. W jednym z komentarzy pochylę się i skomentuję, dlaczego tak uważam. Rozmawiałem osobiście z prokuratorem Szkodzińskim, który był prokuratorem liniowym, flagowym tego, nadzorował to, to śledztwo związane z budową szkoły. No i to, o czym rozmawialiśmy, ja Państwu przekażę. Bardzo miła rozmowa, telefoniczna, bardzo miła rozmowa. Potem jeszcze rozmawiałem z zastępcą prokuratora okręgowego w Lublinie. Bez efektów. Ostatnio rozmawiałem z wiceministrem Wójcikiem, żeby te śledztwo, te postępowanie przenieść poza okręg wpływów prokuratury okręgowej czy regionalnej.
Sprawa wróci. Na razie jest to gorący kartofel z uwagi na to, że w przypadku, kiedy postawio, posta, jeżeli prokuratura ustali, że ktoś jest za to odpowiedzialny, jest duże prawdopodobieństwo, że stracimy dotację, będziemy musieli oddać dziewiętnaście milionów złotych. Wiele na to wskazuje, że tak mogłoby się stać. Niemniej jednak, no nie może być tak, <laughs> że ewidentne rzeczy sprowadzane są do jakichś absurdów. A cała sprawa budowy szkoły, gdzie pochłonęło to trzydzieści pięć, a według niektórych obliczeń łączne koszta związane z katastrofą sięgają blisko czterdziestu milionów złotych. Sprawę traktuje się jak włamanie do komórki i kradzież yy, piłki do futbolu. Tak to mniej więcej wygląda i tak to z, do takiego poziomu sprowadziła sprawę prokuratura okręgowa. O naszej Puławskiej nie wspomnę, też skomentuję dzisiaj. Tak jak mówię, w załącznikach do pobrania jest cały plik, bo jest to, to zawiadomienie jest, składa się z szesnastu stron. Pierwszą stronę tylko dla Państwa udostępniłem, żeby zaciekawić nad merytorycznymi aspektami tej, tego zawiadomienia. Także zapraszam we wtorek, będzie ważny mój komentarz. Nie chcę uprzedzać faktów, ale zapraszam. Dziękuję i zapraszam do kom- komentowania tej sprawy.